Dziewiąta edycja, trzynaście drużyn, to argument i dowód na to, że Stoczkowska Halowa Liga Piłkarskich Piątek o Puchar Burmistrza Miasta Stoczek Łukowski cieszy się dużym zainteresowaniem. Dużym zainteresowaniem zarówno wśród zawodników, którzy występują, a jest ich ponad stu pięćdziesięciu, jak również pośród mieszkańców, bo ci, którzy mają przyjemność co piątek i każdy piątek i sobotę przyjść na halę przy zespole szkół w Stoczku Łukowskim, zobaczyć, że trybuny są wypełnione. Przez dziewięć lat udaje nam się utrzymać taką imprezę, imprezę bardzo ważną w regionie, o czym świadczy to, że zgłaszają się do nas drużyny z coraz bardziej odległych miejscowości. Przykładem w tegorocznej edycji jest drużyna spod Garwolina, drużyna Elmar, która dołączyła w tym roku i myślę, że ten trend będzie zachowany, ponieważ staramy się zachować wysoki poziom organizacyjny. Staramy się, żeby te nagrody były jak najbardziej atrakcyjne. Jakie one będą, w dużej części jest uzależnione od tego, jakich sponsorów udaje nam się pozyskać, ponieważ ten proces cały czas trwa. Co roku wspierają nas burmistrz miasta, wójt gminy oraz inni prywatni sponsorzy, między innymi i Sportowo i Zdrowo. Wspiera nas poprzez różnego rodzaju gadżety sportowe. Staramy się zapewnić dla każdej drużyny nagrodę, żeby ten udział był zasymbolizowany pucharem, piłką, a dla najlepszych trzech drużyn fundujemy nagrody rzeczowe.